Witajcie moi drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zielony Listek. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem, takim dosyć luźnym, ale fajnym, takim rozrywkowym, bo będzie unboxing paczki. Jak wiecie, z ankiet oraz z postów na YouTubie właśnie potrzebuję nowości roślinnych, powiewu świeżości i też ten rok tak zaczynam, wiecie, z przytupem na kanale na YouTubie, także wraca mi super roślinna moc. I mam nadzieję, że potowarzyszycie mi w tym unboxingu. I dzisiaj, słuchajcie, troszeczkę kon- kontrowersyjny, mm, kontrowersyjne miejsce, z którego zdecydowałam się zamówić rośliny, ponieważ tam jak się patroni dowiedzieli, że będę zamawiać z zagajnika, no to w ogóle powstała e, taka dosyć afera, nie mówię, że niesłuszna oczywiście. Tam zaczęli się patroni dzielić z doświadczeniami właśnie z zamówień swoich z zagajnika. Zobaczcie, mam tutaj paczkę, ale właśnie no, zaczęło się od takiego małego problemu, że jedna sztuka, która była dostępna na stronie, okazała się nie być dostępna na stanie. No i tam pan Mikołaj z zagajnika się ze mną skontaktował, czy chce wymienić na inne z trzech dostępnych begonii e, tą roślinę, bo to miała być begonia Lima, Lima Love, czy coś takiego, taka wiecie, e, landrynkowo-neonowo-zielona, e, lub też zwrot e, pieniędzy za tą pozycję. No i ja się zdecydowałam, bo jeszcze e, no byłam w biegu po prostu na mieście i no mówię, już nie będę wybierać tej kolejnej begonii, może tak miało być, żebym już za dużo tych begonii nie miała. No to poprosiłam o zwrot. No i czekam na ten zwrot pieniędzy za tą pozycję, no tam dwadzieścia dziewięć złotych z groszami ta begonia kosztowała. No i tutaj w zbliżonych cenach zamówiłam sobie też dwie rośliny. Proszę bardzo, tu jest dół, tu jest góra. Mamy paczkę. Została, zamówienie zostało za, złożone w niedzielę, zostało wysłane w środę po południu i już kolejnego dnia w czwartek było w paczkomacie. Także moi drodzy, ja sobie pozwolę je tutaj otworzyć i w międzyczasie też jak będziemy sobie rozmawiać o tych roślinkach, no to powiem Wam, z czego wynikały te afery. E, tutaj słuchajcie, będzie roślinka taka większa, nie pamiętam, która jest która, jak to tam dokładnie było, i taka mniejsza. Są kartonowe rulony, nie ma watoliny żadnej w środku. Jest ciepły heatpack, także o to sklep zadbał, on jest naprawdę ciepły. Zabezpieczenie w samym kartonie. No i tutaj właśnie fajne, e, fajnie na tej karteczce pamiętam, bo ja z zagajnikiem mam raczej dobre doświadczenia. Znaczy ja tutaj zamawiałam od nich na Mikołajki chyba dwa lata temu ogromną alokazję Frydek, tą zieloną e, Mikolicjanę.
I pamiętam, że też była ta karteczka, za dużo roślin, nie znamy tego uczucia. I ja pamiętam, jak dziś na tym filmie uśmiechnęłam się tu do aparatu, do Was, do softboxa, że, że fajne, fajnie powiedziane, bo mam podobnie, podo- domyślam się, że Wy również macie podobnie. Na początku ceglanego budynku przy ulicy Towarowej dwa w Kłodzku znajduje się wejście do roślinnego magazynu, w którym znajdziesz kilkaset odmian tropikalnych roślin domowych na każdą kieszeń. Um, jedyne takie miejsce w Kotlinie Kłodzkiej. No to wszystko tak brzmi zachę- zachęcająco, słuchajcie. E, Zagajnik, no to tak, jest tutaj e, polska firma, prawda? Oni byli dotknięci w tym Kłodzku tą straszną powodzią. E, też tam mi się to gdzieś na Facebooku e, przewinęły te informacje. E, tylko że e, miałam i pozytywne, i troszkę negatywne, ale dobrze rozwiązane sytuacje, bo też pamiętam mm, w grudniu dwa lata temu, albo było to po tej e, alokazji ogromnej, z której byłam zadowolona, albo przed. E, no przyszło mi, przyszło mi duże zamówienie, ale nie przyszedł mi taki wieniec świąteczny, bo okazało się, że brakowało go w paczce, bo go brakło na Stanach. Um, przyszły mi tam hoje, no trochę takie wybrakowane, to tam dostałam pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent zwrotu um, tych kosztów, no i tam wyszłam tak, wiecie, zadowolona, aczkolwiek szkoda mi było niektórych roślin, bo nie były tak piękne, jak być powinny. E, natomiast większość była w porządku i też ta reklamacja bardzo tak przebiegła sprawnie, miło i w ogóle fajnie. I generalnie często zaglądałam na stronę Zagajnika. Ze trzy cztery zamówienia tam już zrobiłam. Pozwólcie, że się napiję kawusi, bo troszeczkę potrzebuję. Miejcie też coś dobrego ze mną do picia, to będzie mi milej. Um, ale właśnie, czy to pod postem na, kochani, pod postem na YouTubie, kilka osób tam, no co najmniej dwie, wypowiedziały się, że właśnie z Zagajnikiem to tak średnio. To też na grupie u nas, no bardzo tam się patroni właśnie żalili, że ten Zagajnik, no to bardzo ich zawiódł mocno. I że tam nie chcieli uznać ani zwrotu w pieniądzach, tylko właśnie w rabacie, że roślinki przyszły tam hoje z wysuszonymi, z wysuszonymi korzeniami na wiór, pomarszczonymi liśćmi, też e, przyszła hoja jednej dziewczynie. E, no i tak to wszystko było średnio i tak bardzo e, żarliwe, negatywne były te opinie. Ale też na Allegro podobno tam nie jest e, też za dobrze, no tak ja nie sprawdzałam, ale podobno jest dużo niefajnych opinii. No ja tutaj zamówiłam, wiecie, z takiej raczej sympatii do tego sklepu, bo ja tam czasem właśnie, bo ja tam często, gęsto zaglądałam przez ostatni rok co najmniej kilkanaście razy, a to dużo zajrzeć na jakąś stronę, a nie zajrzeć. Tak z przyzwyczajenia, bo faktycznie też się pojawiały głosy, że jest tam sporo roślin, e, sporych, też w fajnych cenach, bo nie ukrywam, że właśnie dlatego tam zaglądałam, żeby porównywać ceny niektórych roślinek i em, perełki można było fajne e, znaleźć. Oczywiście mm, przypuszczam, że jak się trafiło na nowiutką dostawę, no to ryzyko, że ta roślina będzie gdzieś tam zaniedbana, byłoby mniejsze, bo świeżo od ogrodnika to one dosyć fajne przychodzą, te rośliny. No nie rozwodząc się, chciałam tym bardziej przekonać się, co, o co tutaj chodzi z tym zagajnikiem, czy to coś się popsuło, czy to są po prostu takie przypadki pół na pół. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Mam tutaj pierwszą roślinkę właśnie zawiniętą w karton, mniejszą roślinkę. Znowu sobie pójdziemy od najmniejszej do największej. O! I tutaj jestem trochę zaskoczona teraz. Dostałam alokazję. Alokazję dostałam Jacqueline. Ale wiecie co ta alokazja Jacqueline to ma? To do siebie, że niestety z Centrum Ogrodniczego Silesia rok temu też mi przyszła z mszycą i teraz też mam mszycę łażącą. Łażące. A ja y, ostatnio miałam inwazję mszyc i wierzcie mi, że rozpoznam na kilometr te dziady. I oczywiście udokumentujemy to. Na młodym listku jest taka tutaj o kropeczka, musicie to zobaczyć. W tym miejscu, tutaj dokładnie, chodzi sobie właśnie mszyca. No ja mogę się tylko, o, ona tam jest. Mam nadzieję, że to aparat uchwycił. <laughs> Mszyce, no nie tak trudno się. Jezu, <laughs> muszę się wyprostować, żeby mnie znowu zaś nie ucięło za bardzo, bo nie będę niezadowolona przy nagrywaniu, przy montowaniu. Oj, prawie sobie odłamałam tego liścia, Jezu. Kochani, no mszyce no nie jest trudno wytępić, no ale jednak. Z drugiej strony wiemy, że roślinki są w skupisku, że łatwo te szkodniki przechodzą z, z jednego na drugą. No ale wiecie, no jednak by się oczekiwało, żeby otrzymać roślinkę w stanie takim, no, lepszym, lepszym. Ale teraz ja idę po telefon, bo mi tu coś nie pasuje. Przypomnę sobie w ogóle, co to ma być ta druga roślina. Hmm, hmm, hmm. No wiecie, ja tak się trochę rozczarowałam, bo tutaj niby jest mała y, doniczuszka, ale spójrzcie, jak ta alokazja wygląda o, na o wiele większą sztukę, nie? Także ja myślałam, że ona będzie taka bardziej wyrośnięta. Także tu się trochę nie zgadza. Tu mamy e, oczywiście Mikromalucha takiego, spójrzcie. Do Centrum Ogrodniczego Silesia też tam e, rok temu nie pisałam, jak mi przysłali. Aha, a tutaj będzie piękność i z kolei tutaj bardzo też czekam na tą roślinę. I sprawdzę sobie od razu za tą alokazję. Um, za tą alokazję zapłaciłam dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. To jest właśnie ta żaklinka. Za kolejną alokazję zapłaciłam trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt. I tutaj mamy już doniczkę większą. Średnica doniczki piętnaście. Wysokość trzydzieści pięć. No, średnica doniczki piętnaście to to raczej nie jest. Nie wiem, zobaczymy. Odpakowujemy. Mhm. Uuu. No nie no. Słuchajcie. Ja zamawiam za trzydzieści pięć złotych roślinę, która jest taka pokazana. I sorry, ale jakieś minimum, minimum poszanowania, no to trzeba mieć do drugiej osoby. Skoro oglądam zdjęcie, to chcę roślinę podobną na zdjęciu, a tutaj mamy po prostu takiego odrzutka, bo tutaj jest, bo tutaj jest oderwany liść, jak widzicie, na świeżo, bo jeszcze, o, widzicie to? Jeszcze sok się tutaj y, ciągnie. Jest świeżo świecąco, czyli pan oderwał przy pakowaniu. E, tutaj mamy tak, starszy liść Alokazji Scalprum i nowszy liść Alokazji Scalprum, tutaj oderwany jakiś. Zaraz sobie to rozpakujemy, zobaczymy jak korzenie. Wysyłka była, jeżeli chodzi o szybkość, w miarę akceptowalna. Tutaj pakowanie nie miało zimowego zabezpieczenia w formie tej waty. E, <clears throat> jakieś tam watoliny, otuliny, ale rośliny wyglądają na całe, na nieprzemarznięte, bo tak to od razu by było po nich widać, że jest coś nie tak. Wiecie, był hitpack. E, ja tam jeszcze miałam rabat dwanaście procent na to wszystko. Mm. No, spodziewałam się lepszych tych roślin. Jak już wrzucać na stronę, wiecie, to dwulistna sadzonka, no to rośliny z ubytkami liści to są rośliny drugiej kategorii. No i tak, niedobra rzecz jest, że tutaj jest wysłana roślina na mokro, a jest przecież zimno. Z dżungla przyszły na wiór wysuszone te rośliny, co zmniejsza ryzyko gnicia i przemarznięcia tamtej bryły korzeniowej, tak? Rośliny nie lubią mieć mokro i, ym, i zimno jednocześnie, bo to jest y, przepis na katastrofę, także nie podlewamy roślin przed wysyłką. Jest mokro, jest liść oderwany, widocznie odrzucała go y, korzenie.
Korzenie tutaj przerosły. Korzenie tu na dole przerosły. No niestety na spodzie doniczki przelane. Gnieście można, maślą się, o, same się odrywają. Narobiłam sobie tu bajzlu, ale wiecie, znaczy jest część zdrowych, ale tu większość, yy, yy, część zdrowych jest, ale większość się maśli. Także tu jest tak troszkę, no brak pojęcia, nie wiem jak wasze <clears throat> odczucia, no ale wysłanie rośliny na mokro zimą drugiej kategorii, bo ma dwa liście, gdzie na stronie jest prezentowana jako pełnoprawna sadzonka, to nie jest fajne. Ja jestem rozczarowana zarówno rozmiarem pierwszej alokazji i mszycą, jak i właśnie tym, tą alokazją Scalprum. Wiecie co, ja sobie zamówiłam paczki na przywołanie wiosny, a czuję rozgoryczenie, więc rozumiem i moich patronów, i wszystkich, którzy są rozczarowani zamówieniami. Po prostu <clears throat> tutaj nie liczy się to, żeby wypychać e, najgorsze sztuki z poprzednich dostaw, które gdzieś tam, wiecie, ledwo zipią, tylko żeby na pierwszym miejscu stawiać klienta. Bo tak samo jak Magda Gessler w Kuchennych Rewolucjach zawsze powtarza, że no um, trzeba dobrze nakarmić ludzi, ma być czysto, ma być dobre jedzenie, szczere i wtedy ludzie zaczną przychodzić. A teraz no ja nie mam ochoty już tam wrócić i robić zakupów, a jestem bardzo potencjałowym klientem, jak wiecie. Jak mnie weźmie, to lubię sobie zamówić ten. No maluch e, powinien być, słuchaj, maluch powinien w porządku przetrwać. Tam było, e, skoro alokazja zdążyła zgnić, no to już był grubszy problem dawno temu. No i tutaj jeszcze mamy tego zabiedzonego liścia z mszycą. Na innych liściach też takie dwie maleńkie, trzecia tutaj. No słuchajcie, liczy się efekt, tak? Nie można wysyłać z mszycą rośliny. Nie można wysyłać dwulistnej, kiedy nie jest przeceniona, ani nie jest zaznaczone, że, um, że jest drugiej kategorii. Tutaj też w sumie dwa liście były oderwane. Najpierw jeden, tutaj drugi cięcie widać. E, także no nie. Korzeń jest zgnite, przelana, wysłana mokro, na mokro zimą. Także ja jestem już zrażona, bo to szkoda nerwów, wiecie, człowiek tak jest zachęcany, kupujcie, zabezpieczamy paczki, super, pakujemy zimowo.
To się może zdarzyć, mszyca się może zdarzyć, ale dochodzi jeszcze do tego brak towaru, dochodzi do tego jeszcze, dochodzi do tego jeszcze mało liści w roślinie, która jest pokazana na gęstą, tu są powycinane te liście. Mm, także wiecie co, ja już nie będę czekała na wasze zachęty, ale postaram się tam e, napisać i powiedzieć po prostu moje spostrzeżenia i też w którymś tam vlogu się z wami podzielę, jaka była odpowiedź, no bo no nie powinno tak być. Powiem wam szczerze, że no ten odcinek to będzie, no nie chciałam, żeby to był jakiś kij w mrowisko, ja nienawidzę, nie lubię e, i nie chcę, wiecie, nie mówię tego roszczeniowo, ponieważ ze dwa razy w życiu napisałam reklamację trochę roszczeniowo, e, bo bardzo byłam rozgoryczona, ale już się przekonałam, że to nie służy i pamiętam do tej pory te sytuacje takie gorzkie i może rozegrałabym je inaczej trochę. Natomiast tak być nie powinno, to na pewno i tutaj sama po prostu napiszę wiadomość do sprzedawcy, do sklepu Zagajnik z informacją, o co to chodzi w tym zamówieniu, skąd te różnice. No. I zobaczymy. Zobaczymy. Ja, wiecie, ja te alokazje wyprowadzę. U, ukorzenię je w ceramisie na, do hydroponiki. One u mnie odżyją, pójdą pod lampy. Ym, dostaną fajne nawozy, pożywki zorowe na początek, antyszokowe, ale nie o to chodzi, gdy zamawiamy rośliny. Tu muszę Wam powiedzieć, jestem rozczarowana. Ona powinna mieć tu kilka liści, a ma dwa obcięte. Ja wiem, że już się powtarzam, ale jakoś chcę umotywować swój żal. Też jakieś tam kontrowersje, jakieś żale, wiecie, online, no to też nie jest mój styl, bo ja jestem raczej pozytywną osobą, no ale z całym szacunkiem ja poświęciłam czas, wybrałam rośliny, zapłaciłam za nie przedpłatę, no i po prostu miałam oczekiwania, tak? Myślę, że to już dosyć w tym filmie. Nie wiem, jakie wy macie tam spostrzeżenia z tym zagajnikiem, ale coś tam się chyba troszkę popsuło. Jest mi bardzo przykro. Będę musiała niezwłocznie zająć się tymi roślinkami i tutaj je, wiecie, <clears throat> po prostu umyć, spryskać, przenieść do hydro, oczyścić te zgniłe korzenie. Mimo wszystko alokazja Scalprum jest przepiękna. Ja naprawdę mam ochotę zamówić jeszcze inną Scalprum i porównać z tą. Zwrot na konto, bo ta sytuacja miała miejsce w środę. <clears throat> Także wiecie, no nie ma jeszcze zwrotu. Także zaraz napiszemy maila, wypunktujemy wszystko uprzejmie, miło. No i zobaczymy, no. Generalnie ta alokazja Scalprum jest u mnie pierwszy raz i ja tutaj naprawdę chciałam mieć ładną sadzonkę, liczyłam bardzo. Szkodników na niej nie widzę, no tylko ten jeszcze młody listek taki uchaprany, nie dość, że dwa liście, to jeszcze ten taki, wiecie.
Haprok tu. Mail do sklepu i tyle zostało mi z tego unboxingu na przywołanie wiosny. Chyba y, wiosna nie chce jeszcze przyjść, bo jest y, trochę się ponuro zrobiło. <coughs> Także ja sobie dopiję teraz y, kawkę. Chciałam Wam tutaj jeszcze coś napomknąć i pokazać, ale um, no nie mam już, powiem Wam, za bardzo y, ochoty. Mam nadzieję, że kolejne unboxingi będą bardziej pozytywne. No, sami napiszcie mi w komentarzach, czy mnie rozumiecie, czy mam rację, czy przesadzam. Jakieś potknięcia się zawsze tam e, zdarzają, także ja poczekam po prostu na odpowiedź sklepu, a Wy proszę podzielcie się ko- w komentarzach swoimi e, spostrzeżeniami, czy jeszcze tam dać kiedyś temu zagajnikowi szansę, czy, czy już sobie odpuścić i <laughs> iść w testy innych sklepów. Jak wiecie, czeka też na, e, czeka też tutaj na publikację odcinek z paczką od Repin Kwiaty. Um, Mam ochotę też zamówić coś na Coca-Flora. Czeka na publikację odcinek z roślinnych maluszków. Także moje parapety się naprawdę pięknie zazieleniły. Ja jestem zachwycona, jestem ukontentowana tym, jak się to rozwija w kierunku wiosny. Oprócz tych niesmaczków tutaj, gdzie czuję lekki zawód, wiecie, nie ma, że jest wow, że piękna roślina, spójrzcie tylko. Są poodcinane liście, przegnite korzenie roślinne wysłane na mokro. Jakaś mszyca się znalazła, no brak tej begonii, to się tak wszystko kumuluje i jeszcze brak zwrotu środków na konto, bo to powinno być od razu wysłane, tak? Ja telefonicznie też to potwierdziłam. Nie wiem, no muszę tutaj <laughs> napisać po prostu tego maila, żeby być spokojnym i tu właśnie chodzi o spokój mój teraz, który jest zakłócony i muszę teraz siadać do laptopa i pisać i wymieniać. Czekam na wasze komentarze, czekam na wasze łapki w górę, czekam na wasze spostrzeżenia. Życzę wam miłego dnia, lepszych unboxingów niż ten mój dzisiejszy. Taki krótki odcinek, ja jeszcze chciałam coś pokazać, ale zostawię to już na następny film, bo po prostu nie mam już pozytywnej energii za bardzo i muszę tu od razu siąść to załatwić, wiecie, tak on the spot, od ręki, żeby mnie to nie męczyło, bo jak zostawię, to, wie, to wiecie, jak to będzie. Mm. Letnią, wolę cieplejszą, no ale i tak jest dobra. Kochani, miłego dnia. Trzymajcie kciuki za powodzenie w kontakcie ze sklepem. Zobaczymy, czy chociaż w obsłudze klienta będzie egzamin zdany. Mm, tutaj. No i widzimy się już za kilka dni w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was. Pa!